Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy piątek, ja zaraz wychodzę, dlatego już jak widzicie jestem wyszykowana. Pogoda jest taka, no na razie jest słonecznie, także bardzo się cieszę, bo przez ostatnie kilka dni non-stop padało. Jest siedemnaście stopni, ale później ma się jeszcze ocieplić, ma być docelowo tak gdzieś około dwudziestu do dwudziestu jeden stopni. Długo się zastanawiałam, w co się ubrać, ale finał finałów padło na taki prosty outfit. Zwykła czarna, taka basicowa koszulka z krótkim rękawkiem, do tego spodnie czarne z Zary, koszulka też jest z Zary, pasek Ralpha Laurena, który kupiłam w zeszłym roku na e-obuwie. Na to zarzuciłam sobie taki żakiecik na rzutkę z Reserved. Ja to kupiłam w zeszłym roku, to była sukienka. Jako sukienkę tego nie noszę, bo to jest dla mnie zdecydowanie za krótkie, ale jako właśnie taki, taka narzutka i jesienią, i, i wiosną też fajnie mi się to sprawdzało, także jestem bardzo zadowolona z tego elementu w mojej szafie i bardzo często naprawdę to noszę. Do tego mam czarne takie zwykłe czółenka z Wojasa, torba Michaela Korsa, w ten sposób. Dobra, i zaraz lecę, trochę mówię szybko, bo, bo się śpieszę. Później mam plany, ale to potem Wam powiem, także zaczynamy, zapraszam do oglądania.
Udało mi się dojechać troszeczkę wcześniej, więc wyszłam do Tigera zobaczyć, co tutaj ciekawego jest. No i okazuje się, że oczywiście kolekcja szkolna. Ja już po pracy zaczynam weekend. Podjechałam teraz do pani kosmetyczki, bo czas na zmianę paznokci. Mam jeszcze te urlopowe. Nie są, wiecie, jakieś tutaj, nie wiem, nic się nie, nie ukruszyło, nie odłamało, ale są już widoczne odrosty, bo minęły trzy tygodnie, także dzisiaj zmieniam zarówno dłoni, jak i stopy. Nie mam jeszcze żadnego pomysłu w sumie. Myślę, że pójdę w jakieś takie jesienne barwy. No zobaczymy, co mi tam się spodoba, także lecę i pokażę Wam później, co wybrałam. Jestem już z powrotem i zdecydowałam się, słuchajcie, na czerwień, taką piękną. Ja ostatnio czerwień miałam chyba na Boże Narodzenie, ale to była taka bardziej taka strażacka, intensywna, natomiast ta jest taka chłodniejsza, taka bardziej malinowa, bardzo mi się podoba. Mam ją też na stopach, także jestem przygotowana na początek jesieni. Przyszły do mnie dwie paczki z H i M i z Zary, z takimi pierwszymi już zakupami jesiennymi, to znaczy trochę takich na jesień, trochę jakichś takich podstawowych. Nie wszystko na pewno u mnie zostanie, część pewnie odeślę, zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie niedługo y, zrobię Wam y, haul, jakiś mierzymy, y, także fajnie, bo będzie kolejny filmik modowy na moim kanale, który wiem, że lubicie. Witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj mamy sobotę. My z moją córką podjechałyśmy właśnie pod Auchan.
Witam.
Idziemy zrobić takie zakupy do szkoły. Od poniedziałku już znowu zaczyna się szkoła. Także musimy kupić trochę zeszytów. Na szczęście już to nie jest, wiecie, podstawówka, więc omijają mi jakieś farby, bloki, papiery kolorowe i tego typu gadżety. Skupimy się tylko na zeszytach, może jakieś długopisy, zobaczymy. Tutaj niedawno też otworzyli Deals, także zobaczymy też, co tam ciekawego mają. No i tak, odezwę się do Was później.
W Auchan trafiłyśmy na targi rękodzieła. Powiem Wam, że pierwszy raz coś takiego e, widziałam akurat tutaj w tym miejscu. Dzisiejszy dzień mnie naprawdę bardzo mocno wykończył, dlatego postanowiłam, że zrobię sobie taką fajną, relaksującą kąpiel i pokażę Wam, jakich produktów użyję. Przede wszystkim peeling z Resibo. Ja już mam taką końcówkę i szczerze mówiąc chciałabym go wykończyć, dlatego że to jest produkt naturalny, a on jest u mnie już no chyba ponad rok albo i dłużej. Myślę, że spokojnie data ważności już mu się skończyła, ale nic się jeszcze nie dzieje tutaj z zapachem, więc, więc go użyję. I od przyjazdu z Egiptu w ogóle nie peelingowałam swojego ciała jeszcze ani razu, więc czas najwyższy to zrobić. Ten peeling jest fajny, bo on jest taki solno-cukrowy, jest w miarę delikatny, pozostawia taką fajną, nawilżoną skórę, więc tak naprawdę nie trzeba się po nim balsamować. Ma fajny cytrusowy zapach. Opinie o nim są różne. Jedni go kochają, inni nienawidzą. Dla mnie jest fajny, na pewno już do niego nie wrócę, dlatego że jest tyle innych produktów, które chciałabym wypróbować, że myślę, że raczej już do niego nie wrócę, bo aż tak bardzo mnie nie zachwycił. Ale teraz właśnie na lato ten cytrusowy zapach fajnie się sprawdza. I do tego tutaj mam jeszcze też taki olejek, właściwie piankę zmieniającą się w olejek marki Rituals. To też jest właśnie taki fajny, cytrusowy zapach. To jest, z tego co pamiętam, chyba zapach gorzkiej pomarańczy i drzewa cedrowego. W każdym razie on nie jest taki bardzo słodki, nie jest też jakiś bardzo intensywny, ale teraz na te ciepłe dni fajnie Się nadaje, a na dodatek jeszcze zostawia tą skórę ładnie nawilżoną, ale też jakąś nie taką bardzo tłustą, nie, nie zostawia plam na piżamie. Bardzo, bardzo fajny produkt, bardzo go lubię. Miałam poprzednio taką piankę, też pokazywałam Wam z edycji limitowanej. To chyba była róża i opuncja. Tak, a to jest drugi z kolei u mnie zapach i na pewno nie ostatni. Chciałabym wypróbować jeszcze jakieś inne, ale oni z tych pianek zamieniających się w olejek, z tego co wiem, to nie mają zbyt dużo propozycji. A tutaj, słuchajcie, też z tej samej linii jest pianka do mycia. Ja jej jeszcze ani razu nie używałam, więc jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że to będzie ten sam zapach. Tak mi się wydaje, przynajmniej po opisie. Zobaczymy, czy ten produkt mi się sprawdzi. I jeszcze tutaj wyjęłam sobie taką sól do kąpieli z Isany. Miałam lawendową, miodową i właśnie taką, takie owoce leśne, więc wybrałam te owoce leśne. Wydaje mi się, że, że teraz będzie no najlepiej, najlepiej będzie mi pasował. Także ja sobie robię kąpiel, przy okazji pokażę Wam moje nowe paznokcie u stóp.